Siema widzowie, ogólnie to nie idzie mi ostatnio w Valoranta. Stwierdziłem, że zamówię sobie coacha. Powiem wam tak, zamówiłem jakiegoś coacha, ale problem jest taki, to jest Rusek. Zaraz ma wbić do mnie na Discorda, będziecie słyszeć, mamy dźwięki. No i co, zaraz zobaczymy.
Привет, комрата, ты давай, tego Valorant. Dawaj tam streama, блядь.
Już ci daję, sekunda. A ty pani ma już polski, czy nie pani ma już, kurwa?
Dobro, dobro. Da, ja Polaka to napierdalaja z kolas. Dawaj rękę, dawaj rękę.
A ja mam serio grać?
Da, da, napierdalajoczka.
Dobra, dobra.
Co ty za serwer? Co ty za serwer? Ty dałeś to chujma tam ruski bratan.
Dobra, dobra, kurwa, już ogarnij się, człowieku, ja pierdolę. Dobra, znalazłem mecz, tej Rusek, będziesz zły?
Giercujemy, giercujemy.
O, dobra, dobra.
Co to za mapa, блядь?
Spokojnie, człowieku, przecież dobra jest, co mam grać?
Dawaj ta siwa dziwka, siwa dziwka z nożama. Da, to.
Tak, tak.
Pikoj, pikoj.
Dobra, dobra. Dobra, kurwa, spokojnie, człowieku.
Dawaj ta szeryf.
Szeryf?
Da, da, szeryf.
Dobrze, dobrze, dobrze. Dobrze, biorę szerywka.
Иди на Б, иди на Б.
Na B, no idę przecież, debilu.
No иди, иди.
Idę, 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 to ma twoja babcia, kurwa. Dobra, tej coach, co ja mam tu robić, no? Dawaj.
Puść, puść, ty puść i dasz, dasz i puść.
Ale dasz najpierw, czy najpierw push?
Dasz i puść, jak dupy dasz, to niedobro. Da, da, dawaj! Dobra, dobra, ja! Co oni odpierdalają tutaj, bled?
Co oni robią, ty? Oni mi trolują rankeda.
Ja nie rozumiem, co tu się odpierdalają. Trzech matulka to jebana, bled, suczka.
Może ty im powiesz, jak jesteś taki cwany, człowieku.
Dawaj ta... Wandal, wandal!
Vandal, dobra. Bez kewa?
Da, da, bez kewo, bez kewo!
Okej, okej, ale czuję tą moc od ciebie, człowieku, ty parujesz energią pozytywną.
Da. Ja, dawaj, Radianta mieli, kiedy tu grali z bratanem napierdalają, da.
Z bratanem.
Ty napierdalaj, napierdalaj już go! Baszka, co za baszka? Dawaj, dawaj!
Jezu, człowieku, nic nie słyszę, ogarnij się!
I dają! Da, da! Dawaj ta noży, noży. Ty nie noży na ult. Patrzą mida, patrzą mida.
Z X-em, kurwa?
Da, da, z X-em. Je lewo, z lewa, z lewa! Dobro!
Ja nie widział tej!
Spierdalają, spierdalają. Spokój, spokój. One tu muszą...
Dobry czy brzydki?
Dobro, dobro, to dobro skino. Poczekaj, poczekaj. One tu muszą przyjść, ty czekaj ta, nie?
Czekaja, czekaja, kurwa.
Da, da, czekaj ta.
Bomba zaplantowała ją. Ty kurwa dziwko, to będzie wyjeżdżała.
Czekaj, czekaj. Zajebał, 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 zajebal mu baszka, zajebal mu baszka.
To nie takie proste, kurwa, zamknij p***ę!
Strzelaj, bled! Co ty czekają na pozwolenie? Sprawa, sprawa!
No nie pozwoliłeś mi strzelać!
Pokaż coacha, co ty potrafisz solo.
Dobro. Dobra, suczko, dobro. Nie puszuj go, nie puszuj, spierdalaj już! Nie puszuj, blядь!
Dobra, dobra.
O, co ty odpierdala?
Ej, twoja wina jest, kur... ruska dzi...
Co ty do mnie powiedziałeś, blядь?
No z ruska dzi...
No, dawaj wandal, one głupy, one debile, one debile, one nie ogarnają. Da, dobro, dobro. Ej, nie ruszaj.
Nie ruszają.
Da, da. Ty powiedz tym, że napisałeś, że TFK.
Can you write on chat I am AFK, guys? A ty kur... to ruskie dziw... Nie pani mają po angielsku? Co mam robić?
Czekaj, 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 czekaj.
Nie czekają.
Dobro, dobro, czekają.
Dobrze mi idzie?
Je.
Okej.
Czemu one nie Dobra, to
Nie wiem. To co?
czekaj tu.
<laughs>
Czekaj to. Czekaj to na druga runda. O, spierdolajesz! Wyłączaj dasz, one wiedzą. Dobro.
Dobra, dobra. Patera.
Zabiją trzy ludzie. Dobro, dobro i uno, uno.
Zabiłem dwóch. Jesteś zły? Pokaż, jak jesteś zły. <laughs>
Dawaj один, один i maszyna, maszyna!
A gdzie mam posiął to z tym maszyna?
To jest maszyna.
A gdzie mam z tym stanąć?
Na B maszyna.
Dobra, dobra, maszyna.
3, 2, napierdalają! Przeładuj, przeładuj to maszyna. Przeładuj, da, poczekaj, poczekaj. Dawaj tam sprawa, sprawa i napierdalają, napierdalają. Dobro, idę, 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 napierdalają, idę.
To nie działa, ty kur...
To nie działa, to dobrą maszyna, da?
Ty się z fiutem na łby pozamieniał.
To z lunetką, to duże z lunetką, duża lunetka.
To?
Nie, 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 dam małego ke, małego ke.
To?
No, małego shield.
No nie.
Da, male.
No.
I nie ma operatora, nie ma pieniążka?
Tak?
Dobra, dawaj to z lunetką tego dużego, dawaj to, no.
Dobra, wziąłem, chłopie.
3, 2, 1 i jeszcze raz, jeszcze raz, maszyna, maszyna, maszyna.
Nie w tę stronę? A jaka strona po rosyjsku, szefie?
Z lewa albo prawa.
<laughs> A z przoda, z tyła?
Nie, nie, z tyła to co jebali. Dawaj, lunetka, da, lunetka. Dobro, dobro, lunetko. Dobra. Dobra, suczka, dobra. A. Ja ciebie nauczаю grać. Ja ciebie nauczаю, bratan.
To dzięki tobie.
Da, da.
Mam wziąć to? Fajny skin?
Dawaj ta skynka, se pograja ze skynką.
A jak dam tapa, szefie, to co dostanę? Sprzedasz mi taniej coaching?
A wy, Wicka.
Co?
Wicka, daj ta subyka, jak ty one tap.
Dobra.
Uuu, Wicka, daj ta subyka me, daj tam swoje pieniążka. Defuj, defuj, defuj. Wyjebal, wyjebal, defuse, defuse, defuse. Ty wyjebal, ty wyjebal. Czemu ty nie defuse? O, suczka, suczka, suczka. Ty nie dobro, ty se nie słuchają swojego kolczo. Ty, dobra, taktyka taką. Ty rzucają chmuro, ty dawaj to na wiercha i do przodu z dasza, da?
<laughs>
I pu, pu. I nie ma, nie ma, nie ma suczki. Rozumieją?
Rozumieją, coś tam rozumieją. Robię tak, tak, tak.
Da, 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 da. I nie ma suczka. O, ble.
Bo dwie suczka się na mnie skampiła, kurwa, z tyłu, bo wiedzieli. Oni mają radianta, twoja taktyka jest po chuju.
To jest dobre, to jest dobre. Cichaj, cichaj, cichaj tutaj na shift, na shift.
Dobra, a jak plecy mi wejdą?
Nie, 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 plecy nie.
A jak wejdą?
One nie mają pleca, nie mają.
Dobra.
Dawaj, po cichu, po cichu.
No ale podchodzi jaju czy skurwa staju na dupie?
Podchodzę, podchodzę. Co ty taka pizdeju? Dobra, dobra, i city, city. Dasza w prawa, Dasza w prawo i zabija.
Tapaju, tapaju?
Dasza w prawo zabija. O, bled.
Ej, ty jesteś takim cwe...
On... Reporto Sowos. On Wallhackos, Aimbotos, Gryffindor.
Sowar, Wolakos, Aimbotos, Reportos.
Da, da, i Gryffindor jeszcze ma. Wszystko, wszystko zaznaczaj i napisają jeszcze oszust. Oszustik, o cheatero i Smurfo Radianto. A, wszędzie, wszędzie, raz, prawo, w lewo, da, da.
Kurwa, napierdalają tak?
Z lewa, z lewa, z lewa. Dobro. Dobro.
A!
O, bled.
No żeś nie powiedział!
Ja nie wiedziałem, że ona taka pyzda od tylca.
<laughs> A ja jak twoja stara się dołu!
Mają nożyka, ty mają nożyka, to dobro, to dobro. Dawaj ta nożyka i na mydo, iди na chuj na mydo.
Ja dobro z nożyka? Namido?
Da, da, z nożyka.
Zapierdalaju.
Da, solo, solo.
Solo!
Solo, solo.
Blanka solo.
W prawo, dawaj smoka lew, o.
Tyś kurwa slow motion to załączył, coacher? Ja już się wyjebałem, ty dopiero taktyka. Dobra, co ja kupowałem już?
Masz.
O kurwa, mam na duża maszyna.
No, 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 nie lunetka, maszyna, no, maszyna, nie lunetka.
<laughs> Nie, lunetka, kurwa.
Nie lunetka, maszyna.
Czyli to gówno.
Da, tak tylko smoko napierdalają przez smoko, wszędzie napierdalają, prawa góra, z lewa, z prawa.
Ja pierdolę.
Nie, nie tu, nie tu. Ty w suczki, nie w ścianę. Da, tutaj. O, lew, z lewa, z lewa, z lewa. Napierdalają. Jak ty wygrają mecza, to widzowie zostawiają słupko.
Mam wygrać?
Da, da, ty tryharduję teraz.
Ja cały czas tryharduję, ty mi k***a podpowiadaja. Dobra, suczko, teraz ty mi podpowiadasz tak, żebym ja wyszedł i zabił pięciu. Dawaj.
To idę na mida lurkować. Nie ma sensu robić Da, nie ma sensu robić entraki, jak ty masz w teamie takie słabiaki.
Lurkować, powoli mam iść. To ja se pójdę może tędy. Ty nawet nie czujesz, kiedy rymujesz.
Ja czuję, kiedy rymuję, bled.
A myślisz, że nasz bridge potrzebuje twojego coachingu?
To potrzebuję coachingera. Dobra, dobra, cofka, cofka to nie dobro. To nie można pikować, nie można. Z lewa, z lewa, z lewa, da. Tutaj będzie zomek. Tutaj będzie suczka.
Złomek? A ja mam podjeżdżać?
Będzie suczka. Da, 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 da.
Podchodziaju.
Będzie suczka, będzie.
Gdzie będzie? Lewo, prawo?
Okej, z lewa, z lewa, z lewa, z lewa. Prawo, prawo.
Ja się zapatrzaję na ten pierdolony bombot.
Co, kurwa, nie widzisz?
<laughs> Ty jak coś zajebiesz.
Mają gruba, gruba dupa. Z lewa, z lewa, z prawa, z prawa też, ale z lewa też. Ne, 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 to nie dobro. Dobro, dobro.
No to dobro czy nie dobro, ja się bać przez ciebie. Szefie, szefie, bo nie będzie pieniążków za coaching.
O, ty robił dobro i niedobro.
Loda. Jednocześnie.
Da, dobro i niedobro. Co to za lunet? Rozjebali gra. Co to jest za wall? Co to są za suczki? Boże. O Boże, o Boże. Co ty masz za, co ty za drużynę? Co ty za kamraty? Dobra, ty powiedzają, że to są takie głupie, takie głupaki. Że takie pip, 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 pip.
Kopaki. To są kopaki.
Nie, nie, ty powiedzają, że one takie da, zajebają nożyki, ale duża lunetku pikają mido. Duża lunetko pikają mido, zajebać nożyki pod strach. Oni se bojka nożyki? Nie, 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 ty dużo... Co ty robisz?
Zajebały nożyki. Dla przestrachaja.
No. Dobro, dobro. Dobro, dobro. Więc jaka dobra taktyka?
Zesrali się w portkie.
Z lewa, z lewa, z lewa, z lewa. A, tu zamykają, zamykają. Dobra, to spierdalają do mainu. Da, smoka, smoka pod dupa. Dobra, spierdalają teraz. Smoka pod dupa.
Pierdalają! I BOOM! Szakalaka!
Już zajdają.
To ja zrobię co ja chciałem, dobra?
Dobra.
Zaufasz mi?
Dobro.
Dobra.
Ty nawet dobro, suczko.
Pokażę, czego się nauczyłem z twojego coachingu, okej?
Dobro, dobro, moja mała suczko.
Dobra.
Ty, oble, oble.
<laughs> Twoja coacha do cipa. <laughs> Ja się chuj nauczają, kurwa, regres zaliczają.
On dobro, bo on gra z maszyna przez smoke. I on wygrywają. A ty tak nie robił, głupia suczka. Nara, ty mi płacają na moje konta. Ja mam.
Spierdalaj! Także co, coach całkiem niezły. Jak ktoś chce więcej takich rzeczy, to coach ma streamy codziennie o 20:00, także zapraszamy. Link jest w opisie i kur...